Trzeci odcinek serii, w której zbieram na nowy rower, rozwożąc ramen. Dziś zaczynają się porządne zarobki. Przez pierwszą godzinę ulewy zarobiłem sześćdziesiąt siedem złotych z samych dostaw. Jednak pod koniec dnia w aplikacji zaksięgowały się napiwki i dopiero wtedy byłem w szoku, jak hojni są głodni klienci podczas ulewy.
Dzisiaj naprawdę widzimy, że mamy już jesienną aurę. It's almost autism, jak to mówią po angielsku. Ale jedne rzeczy się nie zmieniają, mianowicie wezwanie do Reginy. Koniec robią, że czy śnieg, czy noc, czy deszcz, czy burza, zawsze mają wezwania. Dzięki wielkie. Do następnego. O, mamy jeszcze bar mleczny. Wow, bar mleczny jakby luksusowo. Ulica Zgoda. Słuchajcie, nie spodziewałem się, że bary mleczne mają odbiór z Wolt. Bo wiecie, bary mleczne mają jakieś dopłaty od Urzędu Miasta, więc jestem zdziwiony, że to nie półpaństwowy podmiot i ma nawet komercyjne rozwiązania jak dostawy w Wolcie. Kompletnie inna Warszawa niż na poprzednich dwóch odcinkach. Dzień dobry pani. Ojej, teraz tu są te korki. Kurczę, spójrzcie, po lewej jest droga dla roweru, ale ona jest w drugą stronę, więc trzeba utknąć w korku. Udało mi się przejechać przez ten cały korek, trochę się naczekałem, ale w końcu jedziemy na ulicę Kruczą. Czemu hamujesz? A, pewnie ma bardzo niskie zawieszenie, plus skręca w prawo. Wykorzystamy to. To taka jesienna aura nie jest zła, jest bardzo dochodowa. Jedyne, co mnie najbardziej stresuje, to to, że GoPro będzie miało plamy na sobie i nie wraz z GoPro nie będzie tak dobrej jakości. A ten co? O, dziękuję, panie w Nissanie zrobiła mi miejsce. To jest zakaz parkowania lodówek. W zasadzie niepotrzebnie mnie pani wyprzedzała, skoro i, i tak się spotkaliśmy na jednych światłach. Go! No, ekspert, bądź ekspertem w ruszaniu spod świateł. A ten autobus nadal jest za mną. Cholera, co się dzieje? Czuję się jak Indiana Jones. Tu, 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 tu. Uwaga, autobus! O Jezu, ale tam jest ruch, ja pierdzielę, niby taki plac zamknięty do samochodów, a ruch jak na Marszałkowskiej. O jest, bar mleczny. O kurde. Uwaga, przepraszam, przepraszam. Przepraszam państwa. Mam dwa pięć pięć. Ziemniaki, surówka, zupa pomidorowa i pulpeciki drobiowe. Powiem wam, że jest trochę zimniej niż gdy wychodziłem. Zabrałem tu kurtkę przeciwdeszczową, a pod spodem mam tylko koszulkę. Bo spodziewałem się, że będzie mimo wszystko dwadzieścia stopni, tak jak mówiła pogoda. Ale przy przyspieszaniu czuję wiatr. Kręcą film, patrzcie. Kierowanie ruchem, a ten co? Na identyfikatorze wygląda trochę jak palikot. Boże święty, moja babcia szybciej biega. Sewerynów. Tutaj mamy dostawę. To jest dość spokojna uliczka. Tu jest znak parking, żeby zaparkować rower. Nie zdjąłem lampy. Świeci się jak itema, który można ukraść dla tych lokalnych osób szukających złomu i miedzi. Tu jest dwadzieścia, tu jest dwa, zwariować można. Co to za układ mieszkań? Bar mleczny czy Regina? Regina. Proszę bardzo. Teraz jedziemy na ulicę Leszczyńską, czyli tutaj w prawo, w dół i to będzie ulica na wprost.
Słuchaj, jak coś, to tędy nie wchodzimy, tylko przez lobby, nie? Jak będziesz wychodził, to musisz przez lobby lecieć, nie?
Dobra. Dobra, a tu nie ma przycisku, żebym wyszedł?
Nie, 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 bo to jest tylko wejście tutaj dla ochrony, nie? Ogólnie wchodzimy, wiesz, przez lobby i z rowerami nie bardzo, nie?
A, rozumiem.
Ale już jak wjeżdżamy, to chuj.
Dobra. W sensie, no myślałem, że lobby przez lobby to by się nabrudziło, jakbym rower...
No bo tu nie można z rowerami na osiedle wchodzić, nie?
<laughs> Przecież to jest tydzień rowerów. A gdzie jest wejście A? Klatka A?
Na samym końcu.
O nie, rowery. <laughs> Co za głupie zasady, proszę bardzo. Sam się śmieję z kurierów, którzy dostarczają do mojego mieszkania, że wchodząc do klatki dostają amnezję, gdzie potem wyjść, ale to chyba faktycznie tak działa. O, jak co pół godziny jesteś na nowej klatce, to chyba faktycznie tak <laughs> one działają na mózg. O, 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 o. Jatta ramen. Uwaga, delikatne zamó- zamówienie, szczególnie bulion. Szykujcie imię klienta i numery zamówienia przed wejściem. Bądź ostrożny. Watch out. Nie wiem, kto zamawia ramen przez dostawę.
Tędy z rowerem pan nie przejdzie.
Przed chwilą powiedział mi Ten pan od sprzątania, że tędy muszę wyjść, że nie mogę wyjść przez bramę.
Nie wiem, rowerem tędy.
O, o, pomocy, pomocy, utknąłem. E, może, o. A jakbym przeniósł, żeby nie iść po dywanie?
Proszę przenieść.
Wszedłem przez tą bramę, podchodzi do mnie pan i mówi: nie, następnym razem.
Bo w ogóle rowery się zostawia na zewnątrz, wchodzi się tylko tędy. Nie wolno sobie furtkami wchodzić, jak nie ma numeru lokalu.
<laughs>
A tam jest tylko y, dzwonek do nas, tu na recepcję.
No dobra.
Także następnym razem proszę rower zostawiać tu i wchodzić tędy.
Dobra, wszystkiego dobrego. Te wszystkie ochrony. Stój, masz, nie masz świateł, nie masz świateł. Te wszystkie osoby ochroniarskie, jakby co budynek to jest nowa zasada. I na pewno mają dostawy do setki innych osiedli. Popamiętam, w którym osiedlu jest jaka zasada. Coś mnie śledzi ta pomarańczowa arkana. Ale nie da się ukryć. Ja jakbym na przykład mieszkał na takim strzeżonym osiedlu, to byłbym niezadowolony, że kurier zamiast szybko przywieźć mi jedzenie, musi na zewnątrz szukać miejsca do przypięcia roweru. Zamiast wejść najprostszą furtką, to musi krążyć i szukać wejścia z recepcją, jeszcze gadać z tą kobietą. Hejka, mam dziewięćdziesiąt sześć. Uuu. Wezmę też dziewięćdziesiąt osiem.
Poczekaj na koleżankę, teraz podejdę.
A, dobra. Dzień dobry, mam dziewięćdziesiąt sześć i dziewięćdziesiąt osiem.
dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt osiem, tak.
Y, już wiem dziewięćdziesiąt sześć. Dzięki. Patrzcie, rozdarłem sobie spodenki. Jazda na rowerze była wygodniejsza przed pandemią, bo wtedy jeszcze te obcisłe gacie były w modzie. Teraz muszę jeździć w szerokich spodniach, które mi się wciskają w zębatki. O Jezu, ale pada. Mam nadzieję, że wszystko ładnie widać na GoPro. Plusów to przez to, że jest chłodno, to GoPro mi się nie przegrzewa. A z minusów to szybciej kończy się bateria. A, zawsze coś. Życie to jest taka gra wideo, gdzie musisz dobierać ekwipunek umiejętności.
Dzień dobry, my friend.
Hello, hello.
How are you?
<laughs> I'm good, and, and you?
I'm also Wolf.
World, yeah, yeah, yeah.
Dobra, dobra.
<laughs> Trzymaj. Może skuter jest szybszy na prostej, ale po tym pasie wygrywam. O kurde, źle pojechałem. O Jezu, ale intensywnie zaczęło padać. Znowu ta pomarańczowa arkana. Coś jest nie tak. O kurde, ale się rozpadało. Będę robił wam za wycieraczkę, widzowie. Dziękuję. Jak w jakimś filmie, jak w Bioshocku. Wow, o, przyszła modernizacja. Dobra, to nie jest aż tak przerażające. Mam dwa zamówienia z tej samej restauracji, więc muszę się upewnić, które jest które, żeby nikt nie dostał złego ramenu.
A może pan chwilkę zaczeka, jak o, mąż przyszedł.
Ale ja tylko muszę sprawdzić aplikację. Proszę, to jest to. Proszę sprawdzić paragon. Lecę do następnego klienta. Wszystkiego dobrego. Kostka! Asfalt, jak dobrze. O matko, ale korki są dzisiaj. Co się dzieje w ogóle? Trzeba jechać powoli, bo to już jest mokro. Ale pada, Jezu, pada bardziej intensywnie niż się spodziewałem. Mam tylko kobiece imię i adres siedemnaście tutaj, więc po prostu wejdziemy i zadzwonimy do tej kobiety. Dzień dobry.
Pan chyba do mnie dzwoni.
E, tak, e, pani Iwona.
Tak.
Dobrze, proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.
Również dziękuję. Dobra, robimy ostatnią dostawę i to będzie chyba taka magiczna dostawa, że po prostu nie trzeba będzie wracać na rower, bo obie części dostawy są w tym samym budynku. Nie wiem, czy to widać na GoPro, ponieważ generalnie deszcz gorzej widać na filmie, ale tak porąbanie pada. To będzie ekstremalny zjazd w takiej pogodzie. Całe życie tak jeździłem.
Po deszczu, w śniegu na rowerze. Co to dla mnie? Im dłużej człowiek jedzie w deszczu, tym bardziej się przyzwyczaja. Ale ulga. Idealnie. Cicho i sucho. Hi, I got three one seven. Thank you. Budynek A, recepcja. Hmm, to chyba to. To jest naprawdę szybka dostawa. Patrzcie, po prostu z tego budynku do tego budynku. A mój pizzomobil czeka w garażu. Hej, czy to jest budynek A?
Mhm.
Dobra, to muszę zadzwonić do klienta. W razie czego mogę zostawić, czy muszę się z nim spotkać? Spotkać?
Lepiej nie.
E, dzień dobry, jestem pana dostawcą Wolt. Czekam w recepcji. Chyba że chce pan, żebym wszedł na górę. Pan Michał, tak? Proszę bardzo. Miłego. Na tym ruchu zarobiłem jedenaście dziewięćdziesiąt pięć za to, że przyniosłem jedzenie stąd tu. W sensie też musiałem dojechać. O, patrzcie, już trochę mniej zaczęło padać. Brałem się na taką lżejszą mrzawkę i ten intensywny deszcz trochę mnie wymoczył. Jak widzimy, przestało padać, ale nadal są spore zamówienia i nadal bonusy za złą pogodę, aż do piętnastej. dwa, cztery, pięć. Dziękuję.
Dzięki.
Jak, jak w kreskówce. Miłego dnia. Zamówienie mam na Grochowie, więc szybko sobie przejadę. Jeszcze mi wpadło dodatkowe zamówienie z tuk-tuka. Trochę się obawiam, <laughs> że może mi się nie zmieści do torby, ponieważ jak byłem w Biedronce w elektrowni Powiśle przy poprzednim zamówieniu, stwierdziłem, że kupię papier toaletowy, bo mi się skończył w domu. Ten papier mi trochę zajął miejsce w bagażniku. Widzowie, wjeżdżamy na Pragę Południe. Generalnie jak tam się wjedzie, to trudno o kolejne zamówienie. Ale i tak potem muszę wrócić na Mokotów z papierem toaletowym. No bo ciągle czuję, jak jestem mokry, mimo że deszcz przestał padać. Strona zachodnia może pomarzyć o takim węźle. Patrzcie, skręcam w lewo, wjeżdżam na drogę wojewódzką, bez żadnych przejść dla pieszych, kładek za dziewiętnaście milionów, żyć nie umiera. Ale bajoro. I to jest z drugiej strony, muszę objechać jakoś ten blok. Tajski ten, tajski bok, taj street food, jest, tuk tuk. Dzień dobry, ja mam siedem dwa pięć. Dziękuję.
Pracujesz na Woltu?
Na Wolcie.
Na Wolcie?
Mhm.
Jak to dobrze na Wolcie?
Dobrze, w sensie nie mam na co narzekać.
Dobrze, a ile to mamy zamówienie? Takie, ile zamówienia?
W ciągu godziny? A, tak, za...
Nie, nie godzinę.
Zależy, na przykład teraz jak padał deszcz, to zarobiłem sześćdziesiąt złotych. Ale tak normalnie to trzydzieści złotych na godzinę zarabiam.
O.
No, w sensie odjąć podatek.
Aha, no jak na Uber.
Tak, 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 tak.
Podatek.
No, no, no.
A kiedy będą no, nowych? Ak, ak, no,
Nie mam pojęcia. Ale chyba jak się jesień idzie, to pewnie będą potrzebować więcej ludzi do pracy. Zawsze przed jesienią.
no zamówienie lepiej, czym Uber, Bolt, to.
Tak, no. Bo... No. Ja najbardziej lubię Wolt. Kiedyś w Uberze pracowałem, ale tam było średnio. Tak samo w Stewarcie. W Stewarcie było najgorzej, bo tam nie było żadnych zamówień.
Dobrze, tak, a ile na miesiąc masz pieniędzy?
E, nie wiem, bo ja tak pracuję, tak trzy, bo ja studiuję jeszcze i tak pra pracuję trzy razy w ciągu mnie.
A, no dobrze, a za osiem godzin ile masz pieniędzy?
Z trzysta pięćdziesiąt? E, odjąć podatek.
Za osiem godzin.
Za osiem godzin.
O, to jest trzy stóły.
No. Trzy i pół stówy, no. O, no wie.
Trzy, trzy i pół podatek, no ile tam podatek?
No, w sensie nie wiem, bo ja jestem studentem, więc jakby nie mam podatku.
Um,
Ale tak w aplikacji pokazuje trzysta pięćdziesiąt, więc jak ktoś nie, nie jest studentem, to musi odjąć od tego podatek.
Uff. <laughs> Dobra, lecę. O Jezu, i najpierw jedziemy do dalszego zamówienia.
Dobrze jest.
Dziwaczne, bo najpierw muszę pojechać do dalszego klienta, a potem wrócić do tego pierwszego. Ale teraz jak zamawia się przez Wolta, to jest opcja dopłacenia za priorytet. Więc być może ten klient zapłacił za priorytet. Taki napiwek, przekupstwo, łapówkę. <laughs> Nie, no oczywiście to nie jest łapówka, a nie przekupstwo. To jest po prostu dodatkowa usługa. Zapewne mi to doliczą jako bonus za to, że mam nie po kolei na trasie. Co zmienia faktu, że wygląda to dziwacznie. Szczególnie do tego drugiego klienta, który nie dopłacił za priorytet. Proszę, jak pani wejdzie.
Dziękuję bardzo.
O, jak jeszcze słońce wyszło. Wracamy z tym ciastem sprzed pół godziny. To jest jakoś w tamtym kierunku, dojedziemy na stówę. Duchy moich przodków będą mnie prowadziły. A, tu była wielka afera, ponieważ tu są te elektryczne samochody Glovo. I po wprowadzeniu płatnego parkowania, widzicie, tutaj parking się zapełnił elektrycznymi samochodami, które mogą parkować za darmo, na nowe przepisy. No i mieszkańcy się oburzyli, że w podatkach muszą dopłacać za parking flotowy prywatnej firmy. Uj, tu jest taki ładny pas rowerowy, ale zarąbiście. A, i to się kończy, czyli to był tylko taki pas startowy. Dziwaczne, chociaż nawet zrozumiałe rozwiązanie. Brat chyba zdołał jeszcze prawo jazdy na dyliżans, ponieważ spojrzał się na mnie, jakby nie wiedział, kto ma pierwszeństwo. To się ceni. Wchodzisz na osiedle, masz gdzie przypiąć w tych gierkowskich budynkach, a w tych nowych osiedlach to nie możesz przekroczyć nawet o centymetr jednym kołem drzwi lobby. Patrzcie, jak wciskam trzy, to robi się dwa. Dzień dobry, jestem pani dostawcą Wolt, stoję pod pani klatką, tylko tutaj domofon nie działa. Jak wciskam trzy, to, nie, to wciska mi się dwa i nie mogę do pani zadzwonić.
Oj, to proszę jeszcze kilka razy jeszcze spróbować, bo czasami wchodzi i zacina.
A, okej. Okay. No.
A jak nie, to zejdę.
To chyba szybciej by było, jakby pani zeszła, bo tak to ciągle jest dwójka. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Również dziękuję. Ta dostawa trwała wieczność. Dobrze, że to jest ciasto, a nie jakiś gorący ryż, bo tego nawet nie można odgrzeć.
Przez półtorej godziny zarobiłem sto dziesięć złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy z samych dostaw. Nie byłem przyzwyczajony do napiwków, ponieważ przez poprzednie cztery dni dostałem je tylko od dwóch klientów, z czego obydwaj mówili po angielsku i jeszcze wyszli na ulicę, by odebrać zamówienie. Jednak dziś klienci dawali mi napiwki w co drugiej dostawie. Najbardziej hojna była pani, której przywiozłem ramen w szczytowym momencie ulewy. Patrol, który zacząłem o dwunastej dwadzieścia dwa i skończyłem o czternastej zero dwa, zarobił sto trzydzieści cztery złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy.